Myślę, że no festiwal wrósł w miasto. Jesteśmy u siebie, mamy kino Nowe Horyzonty, które jest sercem festiwalu. Późnonocne często życie toczy się w Arsenale, gdzie jest klub festiwalowy. Tam wszyscy po ostatnich pokazach przychodzą. To jest świetne miejsce, gdzie można się zrelaksować. Na Placu Solnym mamy plażę i to jest też miejsce, które służy mieszkańcom, nie tylko tym, którzy biorą udział w festiwalu, bo widzę tam mnóstwo dzieci, wszystkie miejsca są tam zajęte. No, to bardzo fajna i taka nietypowa sytuacja.
Co pani robi na plaży w centrum miasta?
Pilnuję moich dzieci, które bawią się.
Zawsze to odmiana od piaskownicy.
Tu akurat z przyjaciółką spontanicznie się spotkałem i się wybrała z dzieciakami na trampolinę.
Cześć chłopaki. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się wam podoba plaża? No bardzo. Bardzo. I co robisz na plaży?
Skaczę.
Bardzo różne osoby, od bardzo małych do bardzo starszych ludzi. Przychodzą nawet ludzie w garniturach i nawet decydują się, że na chwilę pojeżdżą.
Zastanawiam się nad tym, nad pojeżdżaniem sobie na desce, chociaż się trochę boję.
Jesteśmy instruktorami i uczymy i młodzież, i dorosłych, jak jeździć na skimboardzie, czym jest skimboard. Mogą sobie przyjść po prostu, w środku miasta mają plażę bezpłatną. Mogą sobie pojeździć za darmo na skimboardzie, poskakać sobie na trampolinie, do wyboru, do koloru.
Warto tutaj przyjść, spędzić chwilę czasu, pobawić się i wziąć udział we wszystkich atrakcjach, które T-Mobile przygotował.
To jest strefa, w której wszyscy, zarówno festiwalowicze, jak i mieszkańcy i turyści we Wrocławiu mogą przyjść, zapoznać się ze sprzętem, który tutaj mamy, z najnowszymi smartfonami.
I na koniec niespodzianka. Po południu zawsze smartfon Huawei od firmy T-Mobile do wygrania.
Bardzo się cieszę. Pierwszy raz w życiu coś wygrałem. Fajne emocje, także polecam wszystkim.